Ej, czarny!
Dobra, chodź tutaj. Ej! Nagrałeś to?
<laughs> Niestety tak.
O! <laughs>
<laughs>
No, dobra, no to skoro już i tak, no to witamy widzowie. To jest kolejny odcinek z...
Siema, siema. Au.
<laughs> Jak widać, tutaj jest... O, widzę, że tak mi się po mojej matce odnaleźć.
Kulturka zachowana.
No, ogólnie to jest kolejny odcinek z misji Deadpoola. Bardzo fajny się tam nagrywa, drugi.
Drugi już, drugi.
Z Daily Bugle. No, budujemy.
Drugi dzień daily.
O! Drugi dzień Daily Bugle, dokładnie.
I dzisiaj zabawimy się
Ale mi...
tak, żeby nie urazić nikogo, sprzątaczkę, czyli wejdę w przyszłość.
O! Co?
<laughs> Dobra. A nie zdążyłeś mnie uderzyć.
No, cię walę tam.
Hey, it's me with more
Hej, hej.
Hej, hej, to znowu ja w kolejnym.
tales from the Over at the Daily Bugle office, Agent Cool for School is making sure Doc Ock cleans up the mess he made.
A, dobra, nie zdążyłem. Ty dostałem osiągnięcie, witaj w poziomie 7, zagraj jako agent Coulson.
Now, you kids better clean up this mess or I'll tell everybody your middle name is
Dopiero?
No.
Olivia, and you buy all Nick Fury's eye patches.
A, bo dopiero chyba teraz odblokujemy agenta Coulsona, nie?
Aha, czyli to jest taka kontynuacja jakby misji drugiej.
You got a vacuum cleaner on one of those arms?
Tak, kontynuacja misji z Peterem, no. Że oni tam... Ja to wiem, bo chłopie, to jest moja ulubiona, jedna z ulubionych misji. Co nie? I tutaj po prostu jest, wiesz, bo Doktor Octopus zniszczył połowę, co nie, tego Daily Bugle, co nie?
O nie, a jestem agentem Coulsonem.
<laughs> Ja nie mogę, jak słabo.
O, gościu, zobacz moje działo. Ja nie mogę zawsze.
Ale masz działo, ale masz wystrzał, Gracjan.
A. Już sobie przypomniałem, dlaczego ja bardzo lubiłem tego Coulsona.
Ale masz wystrzał. O! O, chodź, potrzebujecie chyba, że Octopus jest mądry, bo nie wiem. Powinien być.
O, tutaj w Stanali już tak łatwo nie odblokujemy.
No. Aha, trzeba to sprzątnąć.
O, jak będziemy to sprzątać odkurzaczem, no to było fajne.
Wejda!
Ej, możesz tam ten komputerek zrobić, czy ja muszę jako agent Coulson?
Raczej mógłbym, wiesz, bo jednak Doktor Octopus jest mądry.
Ale ty jesteś trochę za wysoki, nie?
Znaczy, to mi się schowają te macki, jeśli będę mógł. O, albo tak!
A nie, no.
Można też tak.
Możesz też tak, możesz też tak.
O Jezus. A no właśnie, bo ty, Gracjan, trochę słabo jeździsz. Znaczy ja też, ale no, jednak pad nie zawodzi.
Ja dobrze jeżdżę, o co ci chodzi?
Pad nie zawodzi. Sprzątaj to. Jak się tym gównianie jeździ, tak szczerze. Pomimo, że mam pada. Sero.
That photocopy, too, while you're at it.
Ksero.
Damaged in
Ale gnój.
Nie, to jest sobie ten, naprawię ksero.
Jest! Dostałem monetkę. Ile już mamy? Patrz, jak my mamy zaraz pasek zapełniony.
No wiem, bo tu niszczę wszystko.
Ale chłopie, ty masz tylko 8000, chłopie, dopiero.
Yo!
To jest.
Ale epicko się nim gra.
Photo of me, $6 each.
Ja nie mogę, dlatego lubię tą misję. Ja nie... Oj, tam Deadpool jest.
Czyli 25 tysięcy to jest cały ten pasek u góry raczej.
No, to ta.
Zobacz, dobijam 10 tysięcy.
Like you've collected enough Lego studs to
O, rakieta, będę pompował.
O zobacz, bym
earn true
No nie wejdzie.
ścianę zategować.
believer status. I don't know who keeps leaving.
A nie okno zrobię. XD.
All I know is that I want.
<laughs> No nieźle.
A tu ścianę dokończę.
Wow, patrz, jak stoję. Stoi ten.
<laughs> Dobra, weź się zamknij.
No, już udało się. I co ja mam teraz? Gracjan, wiesz co?
Deadpool! Siema!
Jeszcze jednej rzeczy nam brakuje, co nie? Tylko nie wiem czego.
Oj, tu będzie czerwony klocek, jak zwykle.
Ta, ale dobra, wiesz co, to jak to zrobisz, to będzie koniec misji, co nie? Jak coś.
Jak? Już?
No, patrz, patrz. No chłopie, mega szybkie.
Gościu, jak my nad tutaj chyba 5 minut nie siedzimy.
Dobra, dawaj.
Dobra, nie ma nic z tego.
Do stracenia.
Już zrobiliśmy w sumie pasek, gościu, więc na szybko Galactusem.
Iu!
Boy, I never thought we'd get that dried cat food off the ceiling.
Ej, te odcinki to <laughs> będą mieć po 10 minut, jeżeli wam się takie podobają, to proszę bardzo.
But hey, you can eat your dinner off that floor now. Great job, ladies. I take back everything I printed about you.
10 minut max, chłopie. Jak my to robimy ile?
Doc and Boots, I like you.
5 minut, tak mówisz i chłopie, zrobienie jeszcze tych dodatkowych, wiesz, tego Deadpoola i w ogóle, no to chyba nie wiem, easy będzie mega.
You can marry my sister. Discount off a full subscription to the Daily Bugle.
O, ale zatańczył, kurczę.
O cholera. Co to jakiś jaki Meksykanin, ta kolega, twój kolega.
<laughs> Meksykanin.
<laughs> Meksykaniec.
Pozdrawiamy Meksykańca.
Uuu.
Aka Łukasz.
Wawrzyniak. O, mamy!
J. Jonah Jameson. A do kupienia, więc i tak jest.
<coughs> Oj. The sun inside of me.
A ty ugasiłeś to, czy to się tak dalej pali?
Ta, to się już ogasiło. To nic tam nie trzeba.
Dobra. Wiem już, czego na pewno nie Co ty robisz?
Bo tam jest dla Deadpoola, co nie?
Dla Galactusa chyba.
Tak.
Kurde. O, ja nie mogę.
Ja sądzę, że ten do zielonego, niebieskiego, tak? Zielony do niebieskiego.
Tak, ten do niebieskiego. No, zielony do niebieskiego.
No dobra, i teraz nic nie mogę z tym zrobić.
<laughs> No i tyle. No i reset.
No i reset. <laughs> Nie mogę, serio!
Czekaj, muszę tego Stana Lee.
Tak.
Ej, ty jak zwykle musisz coś zepsuć, nie?
Rozwal to, rozwal to, rozwal.
Ja nie mogę.
Jakbym to inaczej... Ej, ja rzeczywiście nic nie mogę.
Czekaj, bo tutaj gdzieś jeszcze jeden plakat muszę ułożyć. Tam na pewno jeden.
Cholera! <laughs> No nie no!
Cholipka.
Wyciągnij to, no. No proszę.
Przynajmniej nie będzie nudy, przynajmniej nie będzie nudy na odcinku.
No weź to wyciągnij, no.
Ej, gdzie jest trzeci plakat do ułożenia? A tutaj obok ciebie.
No. Potrzebuję podwójnej mocy.
Ty i co? O, dobra, to była postać.
Wow. Octopus.
A i to tak ładnie wygląda, zobaczcie to.
Aha, no i chłopie.
Selfie obok postaci.
Mega to wygląda. Ja nie mogę tego wyciągnąć. <laughs>
Dobra, zobacz, jak profesjonalista to. O.
A.
O.
To co?
No to co, no, co zrobiłeś, jak zwykle? Przez twój analfabetyzm, gościu, bo myślałeś, że zielony do niebieskiego idzie. Dobra, jak coś, to Narkotus się poddał psychicznie, więc ja to teraz robię.
Perfekt. Niestety się nie udało.
Narkotus niestety nie nauczyli go w przedszkolu.
Czemu James Jonah Jameson w ogóle ma pistolet? O, dobra, dosłownie się w niego zmieniałem, bo normalny też tak mógł.
Ajajajaj! No, ej, dobra, żartuję. No nie tu, jak to wyciągnąć? Ej, nie mogę tego cofnąć. No, chłopie, ty sobie żartujesz ze mnie.
Czekaj, jeszcze nic nie stracone, Gracjan. Jeszcze nic nie stracone, bo się da może jeszcze przewalić. Pogarszasz tylko sprawę. Oho.
No, no way.
Wyciągnij to, wyciągnij to.
No, kurde!
A jakbym to wsadził na... Czekaj, a jakbym... Wiem co, zrobię to tak.
Yeah!
Jest! Uważaj! Dobra, ja... Daj. Nie.
Dobra, rób to, rób to, rób to.
Yes!
Jest! Ale to było łatwe, tak szczerze.
Ja nie mogę. Ale to wykminiłem.
Dwie osoby musiały to zrobić, gościu. To jest gra dla dzieci, typie.
Ale to wykminiłem. Dobra, no co?
<laughs> Dobra, wychodzimy. No a więc to byłoby już na tyle w tym odcinku.
<laughs> Tutaj chcesz się żegnać?
Znowu szybki odcinek.
Dobra, no.
Tego, my już lecimy do <laughs> następnej misji, ale wy ją zobaczycie dopiero jutro z naszego daily, które zaczęliśmy prowadzić dokładnie wczoraj.
No, no. Do tej misji, właśnie. Dokładnie, widzowie. Tak. No i to koniec, no ogólnie. Serii. Nie no, nie serii, dobra. No i zapraszam po prostu, no co ja ci mogę więcej powiedzieć? No, nie no.
Dobra, to nie będziemy już przedłużać dłużej.
No. O, patrzcie jak idealnie. Ja nie mogę.
Do widzenia.